Cześć, witajcie kochani. Zanim zacznę gadać, zobaczcie to. Kochani, spełnienie marzeń, słoneczna Umbria. I teraz powiem wam jedną rzecz. Chcieliście się spotkać? Czy możemy? Tak, możemy. To będzie najlepsza majówka na świecie. Włochy, ekspert w dziedzinie języka włoskiego w stopniu początkującym i mega zaawansowanym. Ekspert, jeśli chodzi o trenera emisji głosu i spotkanie ze mną.
All sizzling like a
Jeśli jesteście zainteresowani, w komentarzu macie więcej informacji. Zapraszam Was serdecznie, to będzie wspaniały i cudowny czas dla nas, gdzie będziecie mogli ze mną zobaczyć zupełnie inny świat, nauczyć się medytacji, poczuć to wszystko. Wszystkie informacje macie w opisie. Tam się pije wodę prosto z gór, z kranu.
Baby, you're the best.
To jest nieprawdopodobne, wszystko przewspaniałe. Zapraszam Cię do tego serdecznie. Jeśli zgłosi się Was za dużo, zupełnie się tym nie przejmujcie. Otwiera się przed nami morze możliwości, jeśli chodzi o warsztaty w Polsce i warsztaty we Włoszech. Będę Was informował, zapraszam Was serdecznie. Zaczynamy od majówki. Zapraszam.